Witajcie kochani w 22 dniu naszego wyzwania adwentowego Bliżej. Zbawienie może się stawać udziałem naszych domów. Możemy już żyć nowym życiem, które Jezus dla nas przyniósł, który Jezus nam ofiarował. I świętując święta Bożego Narodzenia, możemy przeżywać taką powiększoną radość z tego powodu, że świadomie wiemy, że Jezus jest właśnie tym małym Zbawicielem, jest małym dzieciątkiem, ale On nam przynosi nowe życie. Mały Jezus symbolizuje nowe życie i to, że my jesteśmy synami i córkami. Cały świat wzdycha w tęsknocie, żeby się objawili synowie i córki Boże. I chcemy wyjść naprzeciw temu pragnieniu świata, temu czasami niezdefiniowanemu, ale wierzymy, że Bóg po prostu nas wszystkich stworzył do relacji z sobą i my dzisiaj chcemy coraz bardziej być świadomymi tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi, żeby przyciągnąć do Niego też inne dzieci, za którymi On tęskni. I kochani, dzisiaj mamy piękny temat, tytuł Jezusa Chleb Życia. Mamy w Ewangelii według świętego Jana w 6 rozdziale od pierwszego wersetu aż do 59 opis tego, jak Jezus rozmnaża chleb. Rozmnaża chleb i rybki. To jest ta sytuacja, kiedy Jezus naucza wielki tłum, 5000 samych mężczyzn i widzi, jak oni długo z Nim są, oglądają cuda i znaki, słuchają nauczania i przychodzi moment, w którym on widzi ich potrzebę podstawową, jaką jest zaspokojenie głodu. I Jezus zaspokaja ten głód. Odmawia modlitwę nad 5 chlebami, 2 rybkami i rozmnaża pokarm tak, że wszyscy zjedli do sytości i jeszcze było 12 koszów ułomków. I co dzieje się później? Czy wszyscy, doświadczając tego napełnienia, są niesamowicie nawróceni? No właśnie widzimy, że następnego dnia przychodzą do niego ludzie i chcą, żeby znowu ich nakarmił. Jezus mówi do nich: Właśnie sugerując im, że pewnie chcecie, żebym was nakarmił, ponieważ oni widać znowu mają zupełnie inne oczekiwania wobec Jezusa niż On ma na myśli. I Jezus mówi o sobie. Albowiem w 33 wersecie. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im: Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Jezus wie, że my jako ludzie jesteśmy stworzeni nie tylko do tego, żeby zaspokajać nasze potrzeby zewnętrzne, fizjologiczne, tak, nasze potrzeby po prostu takie bytowe. Ale Jezus wie, że my też mamy właśnie duszę i mamy ducha i potrzebujemy pokarmu duchowego. Potrzebujemy być napełnieni. I nowe życie właśnie jest dla nas tą szansą życia w zaspokojeniu duchowym. I popatrzcie, oni sugerują, tam wcześniej możecie przeczytać ten fragment, oni sugerują, że tak jak Mojżesz karmił na pustyni manną i przepiórkami ich ojców, to teraz zobaczyli w Jezusie drugiego Mojżesza, który będzie ich karmił każdego dnia. Ale Jezus mówi, że to nie Mojżesz, tylko Bóg, tak? I pokazuje znowu tą inność rozumienia tego znaku. I właśnie dzisiaj chciałabym Wam zaproponować takie studium biblijne. Nie wiem, czy praktykujecie to w domach, żeby czytać słowo tak, żeby właśnie się nim nakarmić. Bo możemy przeczytać i mnie się to też zdarza, że czasami przeczytam fragment Pisma Świętego tak jak taki kawałek fragmentu książki historycznej albo jakiegoś takiego tekstu publicystycznego. Ale w momencie, kiedy dołączam do tego modlitwę po pierwsze, więc Wam proponuję, wybierzcie fragment, który to będzie albo jakaś przypowieść, albo jakaś historia ze Starego Testamentu. Popatrzcie na to w taki sposób. Pierw pomódlcie się o to, żeby to słowo było dla Was skuteczne, żeby mogło do Was trafić, żeby mogło Was właśnie nakarmić duchowo.
Bóg mówi w księdze Izajasza, że Jego słowo nie wraca do Niego, dopóki nie wykona swojej pracy. Oprzyjcie się dzisiaj o tą obietnicę. Oprzyjcie się o to, że Bóg nie pozwoli, żeby to słowo przez nas po prostu przeszło, nie wydając owocu. Michał Świderski w ostatnią niedzielę głosił takie nauczanie o słowie właśnie zwycięstwa i wspomniał o tym, że w katechizmie Kościoła katolickiego właśnie była mowa o tym, że w jednym punkcie, że w Kościele Słowo Boże traktujemy na równi z ciałem pańskim, które przyjmujemy w czasie Eucharystii. I w naszych domach są dzieci młodsze, są starsze, tak? Są dzieci, które już przyjmują, już w pełni uczestniczą w Eucharystii, ale są dzieci, które jeszcze nie. Czy te dzieci są zostawione jakby na pastwę głodu duchowego? No nie. Właśnie Słowo Boże jest tak samo ważne, jak przyjmowanie ciała i krwi Pana Jezusa. Jeśli Jezus jest żywym słowem, tak, i nazywa siebie chlebem, to znaczy, że karmi nas swoim słowem, karmi nas swoim chlebem, potem swoim ciałem. I kochani, popatrzcie właśnie, pomódlcie się. Druga rzecz, przeczytajcie fragment. I trzecia rzecz, popatrzcie na to, co Bóg mówi wam w tym słowie. Zapytajcie się dzieci koniecznie, co Bóg mówi w tym słowie nowego o nim, co Bóg mówi nowego o nas i do czego nas zachęca. I tyle. I zostawiam was z tym. Moje dzieci dzisiaj dokazują i <laughs> nie dadzą mi spokojnie nagrać. Zatem wracam do nich. Błogosławię Was, modlę się, miejcie dobrą niedzielę, karmiąc się Słowem Bożym. Pozdrawiam, do jutra.